Dlaczego trzeba uważać na wizję? Czasami niestety wizje mogą pochodzić od demona. I nie zawaha się użyć tej metody demon, jeżeli widzi, że pragniemy być blisko z Bogiem i jesteśmy już bardzo zaangażowani w modlitwę. Wtedy ta wizja fałszywa może nas oszukać i zwieść. Tu trzeba się modlić i modlić wytrwale i też odważnie wybierać Boga i mówić do Boga, żeby On tylko do mnie przemawiał i że nie chcę słuchać nikogo innego. Żeby ta wizja, jeżeli nie pochodzi od Niego, odeszła precz. A jeżeli pochodzi od Niego, żeby była dla mnie błogosławieństwem. Natomiast nie koncentrujemy się na wizji, ale na samym Bogu. Jeżeli będziemy odważni, jeżeli będziemy stali w tym wybieraniu Panu Boga, wybieraniu Pana Boga, a nie wizji, wtedy rzeczywiście okaże się, że to, jeżeli to by była wizja od demona, natychmiast od nas odejdzie. Bóg zawsze zwycięża, ale musimy szukać tylko Jego.